dwudziestego siódmego lutego w ramach cyklu Inne granie w H C K na scenie zaprezentowały się zespoły The Abstinents, The Kurws oraz Laik.
Z pewnością jest to jakaś tam wypadkowa różnych naszych fascynacji muzycznych, czyli od country <laughs> po western.
Po western.
Jest głośno, jest piosenkowo, jest li-, lirycznie na swój sposób, ale też jest dziwnie. No, gramy jak umiemy, no, a że nie za bardzo umiemy, bo jesteśmy laikami, no to, no to po prostu gramy po prostu głośno, żeby nie było słychać, że, że, że nie umiemy grać.
To gramy głośno.
Puste kalorie, puste tony, puste kalorie, puste tony.
Póki co poświęcamy większość czasu na próby, na kompoz-, komponowanie repertuaru pełnego, gdyż, jak nie wiem, czy wspomniałem, y, jesteśmy świeżym zespołem, młodym, młodym, nie młodym, starym zespołem młodym. Y, no i jakby no pomalutku. Y, mamy jakby taki troszeczkę mm, y, niesmak do tych takich promocji internetowych, gdyż y, y, mamy wrażenie, że, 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 że pokazujące się tam zespoły pokazują się z takiej strony, mm, ze strony takiego wydumanego superego swojego, y, które y, później jakby koliduje z, z tym, co w rzeczywistości pokazują na scenie. Na przykład. Dlatego ważniejsze są dla nas koncerty, oby jak najwięcej, oby jak najfajniejszych i udanych.
Mówią, że tasakiem trafia w locie much. Widzę wymierzony we mnie palec, to topię się jak w upale smalec. Przede mną miej chłopak wielu, do dziś nie wiadomo co z nimi. Nic to jej palce na mym ciele szukają, choć oko słoni.